Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Magdalena Pawlowska, ekspertka dochodowych biznesów online. Dzisiaj będziemy mówili o trzech zmianach, które muszą zadziać się w każdym ekspercie, aby mógł zacząć zarabiać bardzo duże pieniądze, czy w ogóle wystartować z dochodowym biznesem w internecie, sprzedając i opakowując swoją wiedzę i doświadczenie. Więc dzisiaj będziemy mówili o tych rzeczach. Ja je sobie podzieliłam na trzy grupy i chciałabym porozmawiać o każdej tej grupie. Po pierwsze nasz mental, po drugie emocje, po trzecie systemy. Także w obszarze tych trzech elementów będziemy sobie dzisiaj rozmawiać. I oczywiście jak już jesteście ze mną na żywo, to przywitajcie się. Też Was tutaj witam serdecznie na żywo. Dajcie znać, skąd się łączycie, żebym wiedziała. Ja się dzisiaj łączę z Wami z Wielkiej Brytanii, więc good morning. <laughs> Cześć słoneczka, super. Słuchajcie, no dzisiaj będziemy mówili o tych trzech elementach, dlatego że tak naprawdę ważne jest to kombo, czyli zarówno, żeby każdy ekspert miał świadomość tego, co musi wykonać w internecie, czyli jaki system wdrożyć, aby móc zarabiać w internecie. Również jest ważne to, żeby mieć odpowiednie emocje, czyli żeby na przykład się nie ciśnieniować za dużo, bo to będzie wpływało negatywnie na Twoją efektywność w pracy, tak? Czyli zarządzanie emocjami jest ważne. No i po trzecie powiemy sobie właśnie o tym mentalu, czyli właśnie jak działać, kiedy może mam małą motywację i właśnie nie czuję, że chce mi się robić tę pracę, bardziej czuję słoneczko i tutaj już po prostu chcę tylko odpoczywać, a jednak wizja tego, że no we wrześniu chciałoby się wyjść z jakąś nową ofertą, a może już przez wakacje ją przetestować, no to trzeba się zabrać do roboty, nie? I teraz jak połączyć ze sobą te dwa światy, o tym dzisiaj będziemy mówić, moi drodzy. Też jestem tutaj dzisiaj po to, żeby przypomnieć Wam, że dziś do północy mam aktualną dla Was ofertę takiego mega pakietu oraz chciałabym jeszcze raz oficjalnie powiedzieć, że gościem specjalnym na tegorocznej kampanii WOW jest Jakub Bączek, więc bardzo miło będzie mi gościć Jakuba na scenie kampanii WOW i razem z Wami oczywiście odebrać jego przekaz i wdrożyć go w życie, bo pamiętajcie, że to jest najważniejsze. Także widzicie już tutaj grafiki się zmieniły, bardzo proszę.
Grafika kampanii WOW się zmieniła. Mamy właśnie na niej również Jakuba. Tak jak widzicie, przypinam tutaj komentarz, bo na Instagramie jest hasło wow. Jak skomentujecie hasłem wow, to dostaniecie linka ze wszystkimi szczegółami. Na jesień. Ja już kupiłam i chciałam online ruszyć na jesień, nauczyć się tego wszystkiego. No i pięknie, no i cudownie, zobaczcie. I już przecież dostaliście, te osoby, które już kupiły bilet na kampanię WOW, no już dostały te wszystkie bonusy, o których ja mówiłam. Również te osoby, które kupiły, dostaną ten aktualny bonus, a nim jest nagrania z Online Summitu, który odbył się we wtorek, sztos prelekcje, naprawdę otwierające oczy, oraz oczywiście bonusy od ekspertów, którzy tutaj wystąpią na scenie kampanii WOW. Także macie co przerabiać do września, żeby tym bardziej być gotowym, nie? Więc zapraszam dziś do północy, ta oferta jest dla Was, plus oczywiście jest jeszcze dzisiaj kod rabatowy ważny, który obniża o 300 cenę biletu, 300 netto, czyli 369 zł brutto. I dzisiaj też jest ostatni dzień aktualnej ceny biletów, bo jutro ceny idą do góry. No więc już wszystko teraz Wam powiedziałam, co jest też ważne z perspektywy właśnie oferty dzisiejszej, która aktualna jest dziś do północy. Ok? Dobra. No więc zastanówmy się nad tym ekspertem. Ja przeanalizowałam, jak się przygotowywałam do tego dzisiejszego live'a, przeanalizowałam sobie moich podopiecznych, szczególnie tych, którzy w stosunkowo krótkim czasie odnieśli sukcesy, czyli odebrali ode mnie te złote płyty, no bo wtedy ja wiem, że ktoś zarabia na swoich produktach, jak przychodzi do mnie i mi pokazuje wyniki. I wówczas ja wiem, okej, dobra, to ta osoba zbudowała biznes na takim czy na takim poziomie. I zaczęłam się zastanawiać, co wyróżniało te osoby i również co ja musiałam przejść, aby realnie zacząć działać. I dlatego podzieliłam je na te takie trzy obszary, o których chciałabym dzisiaj porozmawiać. Czyli po pierwsze mental, emocje, czyli mental, emocje i system. Zacznijmy od tego mentalu, czyli nasze nastawienie. Często osoby czekacie na motywację, czyli no jak mi się będzie chciało zrobić takiego live'a, albo jak mi się będzie chciało coś zrobić, to ja to zrobię. Moi drodzy, ja dzisiaj znów nie zdążyłam umyć włosów, tak?
I dzisiaj całą noc biegałam w maratonie, bo to mi się śniło. Po prostu biegałam maratony <laughs> dzisiaj w nocy. Chyba dlatego, że wczoraj po siłowni po prostu nogi mnie bolały i <laughs> jakoś tak moja głowa po prostu odpracowywała to. Więc wstałam po prostu jak po maratonie, nie? Więc można by było powiedzieć, no moja motywacja mogłaby być dzisiaj trochę lepsza, żebym miała taką, wiecie, taki pełny flow po prostu, że ja tutaj wlatuję, nie? Natomiast ważne jest to, żeby działać nie kiedy ja mam motywację, bo ja, moi drodzy, ja mam determinację. Ja jestem zdeterminowana do osiągnięcia konkretnych rezultatów. Jest kampania WOW, którą zdecydowałam się w tym roku jeszcze poprowadzić. Nie wiem, czy będzie kampania WOW w przyszłym roku. W tym roku będzie, bo już mam podpisaną umowę, mam zaproszonych fantastycznych gości, mam już po prostu ponad 70% sali sprzedane, więc event będzie na najwyższym poziomie, tak jak zawsze i jeszcze oczywiście wyżej, bo co roku podnoszę poprzeczkę, tak, że będzie jeszcze, jeszcze, jeszcze fajniej. To w tym roku i dlatego macie do tego możliwość dołączyć. I nie dlatego, że ja czuję motywację codziennie. Nie, ja czuję determinację. Ja jestem zdeterminowana, żeby pomóc ludziom, Wam dowiedzieć się, jak macie zarabiać na swojej wiedzy, żeby dać Wam narzędzia. To jest moja misja, dać Wam narzędzia, żeby każdy wiedział, jak ma zarabiać pieniądze. Bo umówmy się, pieniądze są ważne. Żyjemy na takiej planecie, w takich czasach, pieniądze są ważne. Jak nie masz dziś pieniędzy, to masz dużo więcej problemów, dlatego że część naszych problemów możemy rozwiązać poprzez pieniądze, bo zapłacę komuś za wykonanie jakiejś usługi, za przyjechanie do mnie do domu, naprawienie, nie wiem, pralki, kranu, albo kupię nową po prostu, jak się zepsuje, tak? Nie muszę się tym stresować. A jak, nie wiem, coś chcę zrobić, nauczyć się jeździć konno, to pomimo tego, że jedna lekcja w Anglii kosztuje po prostu 500, tak? To mogę wsiąść na tego konia i po prostu uczyć się jazdy konnej. Dlatego, że mam wypracowany biznes, który jest biznesem dochodowym. Dlatego moją misją jest, żeby 1000 osób dzięki moim kursom, mojej wiedzy, którą przekazuję, zostało zainspirowanych i nauczyło się, jak zarabiać i zarabiało na poziomie milionera, tak? Czyli żeby przekroczyli tą granicę miliona złotych. To jest moja misja. I dlatego jestem zdeterminowana, żeby tu być. Więc jak ty masz to przełożyć dla siebie? Bo ja to mówię dla ciebie, nie dla siebie, bo ja już to wiem.
Ty masz to przełożyć tak. To jaką ty masz mieć determinację? Co ty masz w sobie obudzić, żeby wstać zdeterminowany i nie zwracać uwagi na to, czy ty masz włosy umyte, czy ty, nie wiem, czy tobie się chce dzisiaj, czy ty się wyspałaś, czy nie wyspałaś, tylko żeby mieć taką determinację w sobie, że ty po prostu to robisz, lecisz z tym, bo tobie się chce to zrobić, bo ty to chcesz zrobić, bo masz determinację. Więc absolutnie obserwuję to wśród każdej osoby, którą przeprowadziłam i którą wiem, że zarabia te pieniądze, że stworzyła ten e-book, który jest dochodowy, czy ten kurs online, który jest dochodowy. Bo jeżeli będziemy tylko patrzeć na to, czy mi się dzisiaj chce, czy nie, to bardzo często twoje ciało tobie powie, nie chce mi się dzisiaj. I teraz ważne jest, żeby też to rozgraniczyć, bo może być tak, że jesteś chory czy chora, tak? No to daj sobie czas. Ja też jestem absolutnie za tym, żeby po pierwsze dobrze traktować nasz organizm, żeby po pierwsze się wyspać, zjeść dobrze, nawodnić dobrze. Pijemy wodę wszyscy. Tak, żeby to wszystko, żeby zadbać o siebie. I kiedy organizm potrzebuje odpoczynku, to żeby mu dać ten odpoczynek z miłością, ale nie z takim, że no kolejny raz po prostu mi się nie chce, albo już włączam live'a, ale jednak nie, bo jeszcze coś nie jest idealne. Wiele razy w życiu, czy nawet chyba zawsze rzeczy są nieidealne, no bo cóż to jest idealne? Pamiętajcie, poziom perfekcjonizmu, czy poziom tego, że coś jest idealne, to jest najniższy standard, najniższy poziom. Dlaczego? Bo jest niemożliwy do osiągnięcia. Więc jeżeli ty starasz się być perfekcyjna, czy żeby coś było idealne, to starasz się osiągnąć najniższy z możliwych standardów, bo jest niemożliwy do osiągnięcia. Dlatego jak coś jest dobre, jest coś bardzo dobre, to od razu to wypuszczamy, ok? Więc to jest niezwykle ważne. Moi drodzy, tak, dajcie tutaj, oczywiście, że jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście, że piszcie tutaj pytania. Wy też, kochani, piszcie tutaj pytania, co macie do tego tematu, który poruszam, czyli do tych zmian. Idziemy dalej, czyli idziemy do emocji. Ja pamiętam jak dziś, kiedy wiele razy było tak, że Czasami emocje biorą górę, ale emocje biorą górę w naszym biznesie online czy w naszym życiu wtedy, kiedy no, też jakby my nie daliśmy sobie jeszcze tego czasu, tej przestrzeni, żeby z tymi naszymi emocjami się zapoznać. Tak? I ja absolutnie nie mówię, że ja jestem idealnym tutaj, wiecie, tak jak mnich w jaskini. Nie. Chyba nikt tutaj taki nie jest i to jest okej. Natomiast chodzi o to, żeby znowu nie dać się swojemu strachowi. Jeżeli twój strach mówi tobie, że nie rób jeszcze tego live'a, nie rób jeszcze tego kursu online, a co ludzie powiedzą, to zawsze masz do wyboru albo wybrać to, co ludzie powiedzą, albo stworzyć dochodowy biznes online i żyć na własnych zasadach. I się naprawdę nie przejmować tym, co ludzie powiedzą. To jest oczywiście proces i to samo też mówi Jim Carrey w jakimś tam swoim wywiadzie, który kiedyś oglądałam. On mówi, że on chciałby, żeby każdy człowiek stał się finansowo niezależny, żeby zrozumiał, że to też nie chodzi o pieniądze. I tak jak ja powiedziałam, z jednej strony pieniądze są ważne i trzeba je mieć, ale z drugiej strony pamiętajcie, że wasze samopoczucie, to co wy czujecie, jak wy się czujecie ze sobą, jest jeszcze ważniejsze. Ty musisz potrafić sobie spojrzeć wprost w oczy. Ostatnio właśnie słyszałam kolejny przykład, jak ktoś kogoś kopiuje, po prostu bierze czyjąś pracę albo czyjś styl mówienia, bycia i po prostu to kopiuje. Dlaczego tak robi? Bo ktoś się boi zajrzeć w swoje własne wnętrze i zastanowić się, kim ja jestem, jak ja chcę się pokazać, tak? Dlatego zobaczcie, Pawłowska to jest taka, która przychodzi do Was w marynarkach, tak? Czasami w jakiejś bluzie, ale zazwyczaj jestem w marynarce. Dlaczego? Bo ja lubię, ja się tak dobrze po prostu czuję, tak? I to jest okej. Ja nie będę się robić na kogoś innego. Jak będę miała ochotę przyjść w bluzie, to może przyjdę w bluzie. Ale ja jestem taka. Ja w tym się czuję dobrze. I nie ma co teraz, jak ktoś na przykład dobrze się czuje w koszulkach, żeby na siłę po prostu wkładać teraz marynarki, nie wiadomo jakie suknie. Nie. Właśnie o to chodzi, żeby być sobą, żeby dać sobie tą przestrzeń w internecie na bycie sobą i wtedy też zostać odebranym tacy, jacy naprawdę jesteśmy. Okay? A internet naprawdę <laughs> przyjmie wszystko, szczególnie jeżeli za tym stoi wartość i chęć pomocy drugiej osobie. Pamiętajcie, wasza merytoryka, wasza chęć pomocy, wasza gotowość do pomocy, otwartość, to zawsze się obroni. Tak? To zawsze się obroni. I trzecia rzecz, o której chciałam Wam dzisiaj tutaj powiedzieć, to jest oczywiście system.
Co potrzebuje zrobić osoba, żeby zarabiać w biznesie online, w dochodowym biznesie online? No potrzebuje wytworzyć jakiegoś rodzaju system. System może być systemem prostym, czyli jeden produkt, jeden link do płatności, czy nawet, moi drodzy, może być tak, że może będziecie podawać ten konto i ktoś będzie płacił kontem albo na konto, albo blikiem na przykład. Tak? Ja oczywiście jestem fanką automatyzacji. Zawsze będę Wam tutaj powtarzała, że jak chcecie faktycznie mieć ten dochodowy, taki skalowalny biznes online, to najlepiej jest automatyzować jak najwięcej rzeczy, czyli żeby właśnie żeby mieć to na linku, w jakimś systemie, który może automatycznie wysłać dostęp do naszego Twojego kursu czy e-booka, tak, żeby jak najwięcej rzeczy było zautomatyzowane, czy na przykład wystawienie faktury, czy paragonu, tak, żeby też było zautomatyzowane. I zobaczcie, ekspert, który zarabia, on będzie wiedział, że wytworzenie tego systemu może zająć jakiś czas. To może zająć dosłownie jeden dzień, bo wystarczy, że zrobisz ofertę i powiesz ludziom, że tutaj jest numer konta, na który mają wpłacać pieniądze. Tak, więc to nie ma zająć Ci 3 miesiące. Nie daj się też złapać na to, że żeby stworzyć dochodowy biznes online, to trzeba mieć nie wiadomo jakie zasoby i w ogóle ile czasu. Nie. Są różnego rodzaju oferty. Możesz mieć ofertę, którą dzisiaj tworzysz, którą dzisiaj wypuszczasz i którą dzisiaj już kaszujesz. Tak? A możesz mieć taką ofertę, jak będziesz chcieć stworzyć dużą akademię i nagrany kurs, który oczywiście będzie wymagała od Ciebie też dużego zaangażowania w produkcję tego. Ale to nie ma być Twój pierwszy produkt. Twoim pierwszym produktem ma być coś prostego. I to jest w ogóle mega ważna rzecz dla Was. Tak, pierwszy wasz produkt ma być produktem prostym, łatwym do zrobienia, nie trudnym. Ja wiem, że tutaj jest, wy jesteście osobami bardzo ambitnymi, ale szczególnie jeżeli jesteś na początku, to to jest ważne. Jak już jesteś dalej, tak jak ostatnio, no wczoraj dokładnie, rozmawiałam z jedną z moich podopiecznych. Olga ma dużą szkołę nauki jogi i miała już wiele swoich kursów stworzonych. Przyszła do mnie do programu i między innymi jedną rzecz, którą stworzyła, to stworzyła mentoring biznesowy, tak? Za jakby w zupełnie innym opakowaniu, w zupełnie innej ofercie, który już teraz właśnie ma swoją pierwszą edycję i i idzie w świat. No i to jest genialne. Więc pewne produkty, które są bardziej złożone, spokojnie możecie zrobić później. To nie jest tak, że ty w życiu możesz zrobić tylko jeden produkt cyfrowy, ale zrób jeden w danym momencie. I to jest ta różnica, że my tak często, ludzie tak często przeceniają to, co mogą zrobić w skali miesiąca, a nie doceniają tego, co mogą zrobić w skali 2-3 lat. I już teraz chcą te efekty, że tylko tu i teraz ma być ten efekt, a on czasami w ciągu miesiąca może nie przyjść, bo on właśnie potrzebuje troszeczkę dłużej. No i to jest ważne, żeby dać sobie to troszeczkę dłużej, żeby po prostu był ten rezultat, ok? Więc to jest niezwykle ważne. Moi drodzy, sprawdzam, czy macie tutaj jakieś pytania. Sprawdzam. Dajcie znać, czy jesteście w teamie, który tylko mówi o zmianach, które chce doświadczyć, czy jesteście w teamie, który wprowadza te zmiany. Czyli jeżeli tworzycie system, to oczywiście, jeżeli ktoś teraz się zastanawia, Magda, ale jaki system? Co ja mam zrobić, tak? No to moi drodzy, oczywiście można pobrać moje bezpłatne materiały, w których ja tłumaczę lejki marketingowe, tak? Można oczywiście dołączyć do mojego programu online i nauczyć się lejków. A można, moi drodzy, przyjść na szkolenie Kampania WOW, które odbywa się we wrześniu i być ze mną na żywo z zaproszonymi fantastycznymi gośćmi i być tam z nami i się nauczyć, rozpisać wszystko, bo pamiętajcie, Kampania WOW jest szkoleniem merytorycznym, warsztatowym, czyli przekazuję Wam wiedzę, później Ty masz czas, żeby to rozpisać w workbooku, czy na swoim tablecie, czy w laptopie i masz czas, żeby realnie zrobić tą pracę. To jest ponad 20 godzin pracy, którą wykonasz na rzecz swojego biznesu online. To jest tyle czasu, co no średnio nikt tyle czasu nie poświęca. I dlatego osoby po kampanii WOW tak szybko odnoszą sukcesy i rezultaty, bo mają wykonane wszystkie elementy do swojego biznesu online i wiedzą, co mają robić. Dla nich to już jest jasne, jaką mają niszę, kto jest grupą docelową, jak się do nich komunikować, jakie mają robić lejki, w jakiej kolejności, jak i co pisać, tak? Więc to jest bardzo ważne, żeby się tego nauczyć. Zapraszam na kampanię WOW, dlatego że największe zmiany zawsze, zawsze wydarzą się na sali szkoleniowej, kiedy jesteś wyciągnięty, wyciągnięta ze swojego takiego normalnego trybu, w którym my często jesteśmy na autopilocie.
Tak? Tak samo myjemy zęby, tak samo przygotowujemy śniadanie, wszystko robimy tak samo. A tutaj się okazuje, że właśnie, żeby wytworzyć coś nowego, tak bardzo pomocne jest, żeby wyjść ze swojego normalnego otoczenia i wejść w coś, w system, który pomoże Tobie właśnie stworzyć Twój dochodowy biznes online. Także ja jestem podekscytowana na najbliższą kampanię WOW, która jest już we wrześniu. Dla mnie mentalnie to już jest bardzo blisko, bo oczywiście my na zapleczu dużo fantastycznych rzeczy i atrakcji dla Was przygotowujemy na to szkolenie, żeby właśnie ta transformacja mogła się w każdym z Was zadziać, tak żeby ta transformacja, tak, bo to chodzi o tą transformację, która ma się zadziać, żebyś Ty mogła sięgnąć po to, żeby zarabiać więcej, żeby się odważyć nagrywać online, żeby się odważyć wyjść ze swoim produktem do internetu. To o to chodzi, dlatego kampania WOW jest absolutnie szkoleniem transformującym, bo wychodzisz po prostu nowy ty, nowy ty, tak. No bo czy kobieta, czy mężczyzna, to ty. <laughs> Się zakręciłam, moi drodzy. Tutaj Emilka napisała. Dzień dobry Pani Magdo, od jakiegoś czasu Panią obserwuję i tak bardzo Pani jest moja. Dziś dziękuję za to. Bardzo proszę, bardzo proszę Emilio, bardzo się cieszę, że jesteś i również Ciebie pozdrawiam. Moi drodzy, dobra, to robimy tak w takim razie. Pamiętajcie, tutaj na Instagramie jest hasło WOW, żeby dostać link do aktualnej oferty. Pamiętajcie, że dziś do północy jest aktualna cena na bilety i te wirtualne, i stacjonarne. Jutro idą ceny w górę, więc daję Wam o tym znać. Dzisiaj również jest aktywny kod KW 2025, on też jest napisany na stronie, więc jak go wpiszecie, to obniżycie cenę za bilet o 369 zł brutto, więc użyjcie tego kodu. No i oczywiście otrzymacie ten super pakiet właśnie dodatkowych bonusów od naszych prelegentów i otrzymacie również nagrania z online summitu, który odbył się we wtorek, więc to jest dla Was dzisiaj w mega pakiecie. Osoby, które chcą przyjść z żoną, mężem, partnerem, partnerką na kampanię WOW, pamiętajcie, że drugi bilet macie za 50%. Natomiast trzeba najpierw kupić pierwszy bilet, napisać do nas na hello@magdalenap.com i wówczas dostaniesz specjalny link do zakupienia drugiego biletu o 50% taniej. Moi drodzy, zakończmy Takim wsłuchaniem się w rytm swojego serca, dlatego że za każdym razem ważne jest, żeby usłyszeć i siebie, i podziękować sobie za to Twoje staranie się, za to Twoją gotowość do tego, żeby dowiedzieć się, jak możesz promować swoją wiedzę, jak możesz opakować swoje doświadczenie, że pomimo tego, że dzisiaj pewnie prowadzisz też inny biznes, że zajmujesz się czymś innym, chcesz zgłębiać wiedzę, bo widzisz potencjał właśnie w biznesie online. Więc to wymaga od Ciebie tego, żeby uczyć się nowych rzeczy, dodatkowych rzeczy, żeby mieć otwartą głowę właśnie, żeby robić te dla Ciebie nowe rzeczy. To wymaga odwagi, to wymaga gotowości i ważne jest, żeby sobie podziękować za to i uszanować się za to. Także połóżcie sobie ręce na serduchach, weźcie oddech głęboki, poczujcie to swoje serducho i powiedz sobie dziękuję. Dziękuję za to, że szukasz nowych rozwiązań. Dziękuję Ci za to, że jesteś gotowy, gotowa uczyć się nowych rzeczy. Że nie jesteś alfą i omegą, nie masz takiego przekonania, a wręcz przeciwnie, właśnie szukasz gotowych, najlepszych rozwiązań i za to Wam dziękuję też, że za to tutaj, że jesteście i że macie taką gotowość, żeby zmienić swoje życie i żeby zacząć zarabiać jeszcze większe pieniądze w jeszcze łatwiejszy sposób, tak? Bo o to chodzi, że biznes online to jest łatwiejszy sposób niż bardzo dużo innych zawodów. Umówmy się, jeżeli Ty w biznesie online możesz pracować z dowolnego miejsca na świecie, możesz pracować w dowolnej strefie czasowej, w dowolnej walucie, języku, to to jest niezwykle wygodny biznes, który nie wymaga od Ciebie ogromnych inwestycji. Żeby otworzyć jakiś, nie wiem, restaurację, jakiś inny biznes, często potrzebujesz ogromnego kapitału. Tutaj nie potrzebujesz ogromnego kapitału, potrzebujesz wiedzy, odpowiedniego nastawienia mentalu, czyli tej determinacji i realnie wykonywanej roboty. Także życzę Tobie wszystkiego najlepszego, trzymam mocno za Ciebie kciuki. Wierzę, że widzimy się na kampanii WOW, gdzie będziemy mogli napić się wspólnie kawki, herbatki, przebić piątki już nie wirtualne, ale takie stacjonarne. No i oczywiście będę mogła przekazać Ci całą moją wiedzę i doświadczenie, abyś mogła stworzyć swój dochodowy biznes online. Także korzystajcie dzisiaj z oferty, która jest tylko dziś do północy. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego dla Ciebie.